Pape Diakhaté i rusza Issiar Dia. Trójką atakują piłkarze Nancy. Może być bardzo groźnie. Powinna być z tego bramka. Faulowany w polu karnym Issiar Dia. Będzie rzut karny. Nie ma wątpliwości co do tego portugalski sędzia i słusznie. No, czerwona kartka nawet dla Franco Costanzo. Kto teraz stanie w bramce? Oliver Sorin musi opuścić boisko, a bramki bronił będzie Mladen Petric, czyli ten, który strzela dla Bazylei w tym sezonie najwięcej bramek. To może być ostatnia akcja tego meczu. 93. minuta. Chrétien czy Mladen Petric? Czeka na sygnał od Portugalczyka francuski piłkarz Chrétien. Rozbieg i broni! Mladen Petric strzela bramki, ale i bramki potrafi obronić. Na 2-2. Zobaczmy raz jeszcze, zachował się jak prawdziwy profesjonalista w bramce. No i mają mu za co dziękować piłkarze, kibice, trenerzy.